Dzień dobry, dzień dobry, witam Trygon Ognia i zapraszam do czytań na kolejne czterdzieści osiem godzin. Kochani, to jest poniedziałek, wtorek, barany, lwy i strzelce. Zaczynamy od barana. Sprawdzimy, co u Was. Moje drogie barany. Okej, okej, okej. Powiem tak, jeśli byłyście nazbyt rozrzutne finansowo w ostatnim czasie, to możecie po prostu e, poczuć e, to obciążenie, tak, że teraz trzeba będzie zacią-, zacisnąć pasa. E, dla Was po prostu e, informacja taka, mm, podejmujcie dobre decyzje, przemyślane dobre decyzje finansowe, biznesowe, tak? Jeśli jest za dużo pracy, jeśli za dużo wzięliście na siebie, to starajcie się mm, albo zaakceptować pomoc od innych w pracy, e, albo po prostu e, jakby podzielić sobie wszystko w czasie, tak? Nie brać na siebie za dużo. To są informacje dla Was na pierwszy dzień, bo dużo będzie się działo dokładnie, zobaczcie. Tak, ale dobra. E, dlaczego? Bo tutaj dwie monety mówią o tym, że bardzo dużo się dzieje w tym samym czasie. Zbyt wiele nawet, tak? E, trzeba zmienić swoje podejście, czyli tak jak mówię, pojawiły się dwie karty dla Was, które mówią o tym, żeby sobie dzielić zadania, nie brać na siebie za dużo. No i Królowa Mieczy się też pojawiła, to jest osoba, która mówi prawdę. To jest osoba, która jakby, która ceni sobie takie, powiedzmy sobie, twarde, twarde podejście do życia, tak? Stara się podejmować neutralne decyzje. Możecie to być osoba, z którą się spotkacie, będziecie o czymś rozmawiać, ale to też może być wasza energia. Trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, starać się, żeby to była neutralna decyzja, e, która służy czemu? Służy temu, że em, z humorem, w sposób dowcipny oczyszczamy się z tego, co nam nie służy, oczyszczamy nasze otoczenie też, tak? Przede wszystkim. U, kochankowie. Piątka ognia. No wiecie, ja często powtarzam, że w energii karty kochanków trzeba włączyć te dwadzieścia procent zdrowego rozsądku, a tutaj przy miłości mamy aferę. Ok? Przy miłości mamy dramę, mamy konflikt, mamy konkurencyjne cele, mamy kłopotliwe szczegóły, które powodują, że, um, że może trzeba będzie kogoś faktycznie odciąć, pożegnać, albo przynajmniej powiedzieć parę słów prawdy. Proszę bardzo, pojawiacie się tutaj w czynnikach zewnętrznych. Znaczy tak, jeśli wasz partner jest o was zazdrosny i robi wam aferę i robi wam e, jakiegoś tam rodzaju, powiedzmy sobie, mm, Sceny zazdrości, tak, dramy i tak dalej, no to faktycznie yy, po co to komu? Trzeba powiedzieć szczerze chyba parę słów prawdy. Um, tutaj, kochani, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, powiedziałabym, pracowe, powiedziałabym, to uważam, że e, odizolowanie się od tych dram, od tych spraw uczuć, tak to nazwę, kierowanie się właśnie logiką, dyscypliną, byciem liderem, tak? Spędzenie czasu trochę ze sobą pomoże Wam wyjść z jakiejś trudnej sytuacji zawodowej. Możecie się też martwić pieniędzmi. Mamy tutaj dwie karty, które mówią o tym, że martwię się pieniędzmi. Słuchajcie, trochę dziwne to czytanie, przyznam szczerze. Nie wasze w ogóle. Znaczy buławy są, ale te buławy, które tutaj są, raczej są obciążeniem i to są takie karty, których wolałabym nie zobaczyć, szczerze mówiąc. Um, możecie też być zmęczeni, po prostu. Przepracowani. Może trzeba odpocząć. Ok? Jeszcze tak mi przychodzi do głowy, bo pięć monet często po prostu mówi o tym, że jesteśmy zmęczeni, przepracowani i musimy odpocząć. Lub podupadliśmy na zdrowiu w jakimś tam znaczeniu, tak? No, osłabiliśmy organizm, przeziębienie złapaliśmy. Więc zwróćcie na to też proszę uwagę. Zwróćcie uwagę na swój stan fizyczny, tak? Na swoje zdrowie. Dbajcie o siebie po prostu bardzo. Chuchajcie na zimne, <laughs> tak bym powiedziała. Dmuchajcie na zimne, przepraszam. No i słuchajcie, ktokolwiek tam wokół Was nie tworzy tej atmosfery konfliktu um, i takich właśnie kłótni, powiedziałabym, no to może wynikać z zazdrości, jeśli to jest Wasz partner. Jeśli to jest osoba, um, jeśli ktoś to jest nowa osoba, którą Wy poznajecie, to od razu powiem, że ona ma w swoim otoczeniu taką atmosferę. Może jeszcze nie wyszła z jednej relacji, a już się pakuje w kolejną, nie wiem. Ona ma wokół siebie atmosferę konfliktu, afery, może to były partner robi taką, taką atmosferę wokół tej osoby, więc też po prostu uważajcie. No, w sumie, tak mi się wydaje. Znaczy uważajcie, nie, nie widzę, że tam jakichś złych intencji, ale chodzi o to, że żebyście nie przez przypadek, żeby nikt was przez przypadek w nic nie wciągnął. Słuchajcie, bardzo specyficzne, dziwne, po prostu dziwne, powiem wam szczerze. Dziwne, dziwne karty. Dziwnie się karty ułożyły. Naprawdę, wszystkiego po trochu. I tutaj trzeba na to zwrócić uwagę i na to trzeba zwrócić uwagę. Wiecie, co mam na myśli? Takie, takie, takie dwa dni, gdzie po prostu parę rzeczy naraz może jednocześnie wymagać od Was atencji. O, może w ten sposób. Ok, więc po prostu dbajcie o siebie. Lwy. Teraz lew.
Dobra. Moje drogie lwy, lwy, lwy. Co tam u Was? Odpoczynek. No super. Jeśli jesteście na urlopie, super. Odpoczynek, spokojny czas. Ale też część z Was w, e, powiedzmy sobie, odpoczywając, czyta coś, doucza się, zgłębia jakąś wiedzę, tak? E, część z Was zasłużony odpoczynek po pracy. W czasie odpoczynku część z Was otrzymujecie dobre wiadomości dotyczące spraw finansowych. I marzenie się zaczyna spełniać i trzeba podjąć decyzję. I normalne, może to te nowe wiadomości otrzymu-, otwierają przed Wami jakieś nowe możliwości, prawda? To tym samym właśnie powoduje, że trzeba podejmować decyzję. Zaraz zobaczymy. Koło fortuny, kasa zleci z zewnątrz. Miłość też za tym idzie. Dla części z Was kasa, dla części z Was miłość. Dla części z Was informacja o kasie, na którą trzeba będzie poczekać. Eee, albo jeszcze inaczej, ostrożnie z tym kołem fortuny. Sytuacja może iść nagle naprzód, ktoś nagle zmieni zdanie, ktoś nagle coś zaproponuje, nagle będzie chciał dofinansować, nagle będzie proponował nową pracę, nowe stanowisko, a powiedziałabym, że karta radzi, żeby się wstrzymać w tym znaczeniu. Nie udawać, że się nic nie dzieje i jakby, że nie ma problemu, tak to nazwijmy. Nie martwić się na zapas, tylko dać sobie czas. Ok? Tak mi przychodzi do głowy. Ponieważ ta propozycja tutaj się pojawia przy magu, a mag bardzo często oznacza osoby, które oferują nam coś, troszeczkę zakrzywiają rzeczywistość. I okej, tam później są dwa kielichy, no to jakby to jest, to, to jest piękna karta, bo ona mówi o tym, że w zasadzie intencje są dobre. Ale no właśnie, co zaoferuje ten mag? On może zaoferować coś, co de facto na przykład finansowo będzie miało swój finish za jakiś tam dłuższy czas. Czyli teraz trzeba będzie zaangażować w to środki, pracować nad tym, a finansowo poczekać, ok? No więc dlatego trzeba podjąć decyzję, zastanowić się. Natomiast niewątpliwie jest to pozytywne. Powiedziałabym, że dla Was czytanie, moje drogie lwy, przede wszystkim pracowo-zawodowe, ale miłość też się pojawia, więc i to znaczy miłość albo sympatia, albo y, ktoś Wam zaproponuje na przykład pojednanie i Wy się będziecie zastanawiać, co z tym zrobić, tak? Ktoś może będzie chciał pozytywnie rozwiązać jakiś konflikt, poprosi Was o wybaczenie, będzie chciał zażegnać jakąś kłótnię, tak? A dla Was to będzie taka mm, Taka chwila, w której potrzebować będziecie więcej czasu, żeby się nad tym zastanowić, ale po prostu powiedzieć wprost, słuchaj, potrzebuję więcej czasu, żeby się nad tym zastanowić, tak? Nie zbyć jakby milczeniem, tylko komunikować się. A czy jest, czy chcecie, ok? Może kiedyś to było dla Was spełnienie marzeń, a teraz już to nie jest Wam wszystko jedno, tak? Na przykład, czy ta osoba będzie chciała się z Wami pogodzić, czy nie będzie chciała z Wami się pogodzić, a i macie inne priorytety w danym momencie i dlatego potrzebujecie więcej czasu po prostu. Także w sumie fajne czytanie, moje drogie lwy. I cóż mamy teraz? A teraz mamy strzelce. Coś wyleciało, wiecie? Poczekajcie. Król wody wyleciał. Uwaga. Może być Wam ciężko, słuchajcie. Możecie czuć, że um, jest Wam smutno, jest Wam źle, możecie część, może część z Was mm, być podziębionymi, przeziębionymi. Mm, możecie się poczuć odizolowani, niekochani. Same wielkie arkana z zewnątrz i pięć buław. Jest jakiś konflikt wokół Was. Um, może o pieniądze. A powiem tak. Um, z zewnątrz w zasadzie mamy konflikt o pieniądze, konflikt w pracy, z szefem, ze współpracownikami.
Albo w ogóle konflikt w pracy, bo są różne cele przy realizacji czegoś i krótko mówiąc, ktoś się o coś wykłóca. Dla Was informacja bardzo ważna jest taka, żebyście po prostu zwracali uwagę na kwestie finansowe, czyli co, nie wydajcie, nie wydawajcie za dużo pieniędzy z jakiegoś powodu. Trzymajcie to, co macie, to może być ważne, ale to też nie chodzi o takie skąpstwo, raczej chodzi mi o to, żeby tak racjonalnie podchodzić do, do pieniędzy w poniedziałek i wtorek. Bo mogą, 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 ale z drugiej strony mogą być jakieś takie nieprzewidywalne wydatki, które spowodują, że uszczupli się wasz budżet, tak? Ale no, z drugiej strony jak trzeba, trzeba, jak trzeba, to trzeba. No cóż, czasami po prostu człowiek musi. Możecie też poczuć, że brakuje wam na coś pieniędzy i utknęliście w tej sytuacji. Jeśli prowadzicie własny biznes, możecie poczuć, że on po prostu jest jakiś tymczasowy zastój. No więc jeśli jest tymczasowy zastój, starajmy się spojrzeć na sprawy z różnych perspektyw, tak? Macie wokół siebie osobę, która was może podzie- która wam może przekazać jakąś piękną radę. Zupełnie nie, jakby, no nie oczekując niczego w zamian. Coś, co wam pomoże wyjść z tej sytuacji. W ogóle dwa razy pojawiają się karty, które wskazują, żeby starać się wspomóc osoby, które potrzebują wsparcia, pomocy. Zrobić coś charytatywnie dla innych. Ok? Więc zwróćcie na to uwagę, szczególnie przy czwórce monet, to ważne. Dlaczego? Bo w czwórce monet my zazwyczaj ściskamy tę energię tak mocno, że nie ma przepływu i, i tym samym no, nie dajemy szansy, żeby cokolwiek dobrego do nas wróciło. A tutaj dwa razy pojawia się karta, która, mu, karta, karta, która mówi, słuchaj, postaraj się wesprzeć kogoś, pomóc komuś, zrób coś charytatywnie. Ok? Dla kogoś to może było ważne. Słuchajcie, z zewnątrz, z zewnątrz szef jak nic idzie z jakąś propozycją, och, która się nie spodoba. Albo ktoś będzie próbował, może inaczej, ktoś będzie próbował wprowadzić swoje rządy lub swoje obyczaje i to wam się nie spodoba. To moim zdaniem w pracy. Jak z tym wydealować, jak z tego wyjść? Wykazać się absolutnie rozsądnym podejściem. A jeśli to będzie jakieś wyzwanie, które będzie ciągnęło za sobą konflikt z innymi ludźmi, to starać się po prostu podejść do tego w sposób łagodny i wyrozumiały i rozsądny, bardzo rozsądny. Tak? Poświęcić temu czas, wysłuchać, rozsądnie podejść do tematu, racjonalnie, ok? Łagodnie i pożegnać. Tak bym powiedziała, moje drogie strzelce.
Możecie też użyć własnej, jeszcze się panna, znaczy z zewnątrz w ogóle, ze znaków zewnętrznych pojawiają się bliźnięta, panna i baran. Jeśli komuś to coś mówi, to jeszcze chciałam powiedzieć, że na przykład to panna może wrócić z jakimś cudownym, w cudzysłowie, pomysłem, chcieć wprowadzić swoje e, rządy, że tak powiem, albo przynieść ze sobą jakiś konflikt, nie daj Boże, o coś, tak? Dla części z Was. Że do panny albo do bliźniąt mogą jakby jak, no tak lgnąć jakieś takie dziwne sytuacje, które będą wymagały waszego gdzieś tam zaangażowania, może udobruchania kogoś, ok? Może załagodzenia jakiejś sytuacji. Może ktoś do waszego partnera wyciągnie rękę o coś. Waszego partnera to zestresuje, zdenerwuje, tak? Bo nie wiem, no poczuje, że to jest jakby mm, nie okej. I waszym zadaniem, moi drogie strzelcy, będzie rola mediatora. Tak jeszcze mi przychodzi do głowy. No słuchajcie, ważna rola, niezależnie od wszystkiego. E, macie po swojej stronie zarówno osobę, która się potrafi zaopiekować emocjonalnie, uczuciowo innymi ludźmi, jak i osobę, która potrafi, jak i energię osoby, która potrafi znaleźć różne rozwiązania m, takie racjonalne i bardzo efektywne na, na właśnie takie różne zawijasy, tak, zakręty i problemy. Także okej, trzymajcie się, pamiętajcie, uczciwe, dobre decyzje. E, spokojnie decydujcie, e, jeśli trzeba kogoś wesprzeć, no to wesprzyjcie, bo to może przynieść dużo dobrego w najbliższych kolejnych dniach, mam nadzieję. E, trzymam za Was kciuki, pozdrawiam serdecznie i jesteśmy w kontakcie.